Zadanie. Mamy podane dwa przedziały, przedział A i przedział B, i mamy wyznaczyć różnicę tych przedziałów, gdy od A odejmiemy B, a w podpunkcie B, gdy od B odejmiemy A. Zaznaczamy oba przedziały A i B na osi liczbowej. Zaznaczamy jednostkę. I teraz tak, zaznaczamy przedział A od minus nieskończoności do minus trzech. On jest otwarty, minus trzech i wygląda w ten sposób. A przedział B od minus czterech domknięty do ośmiu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tu mamy osiem. W ósemce jest otwarty i wygląda on tak. Mamy na osi liczbowej dwa przedziały A i B i teraz będziemy wyznaczać A odjąć B. Czyli od przedziału A, który znajduje się tutaj z lewej strony, odejmujemy przedział B, czyli tak jakbyśmy zasłaniali to, co jest przedziałem B. Czyli tak, co nam pozostaje? Pozostaje nam przedział od minus nieskończoności. I teraz tak, zabranie przedziału B to jest zabranie także tej minus czwórki, tej granicy. Czyli będziemy mieć do minus czterech, ale przedział otwarty. Teraz mamy zrobić B, odjąć A. Co to będzie? Czyli od przedziału B, który znajduje się tutaj, zabieramy przedział A. Czyli tutaj przedział A to był od minus nieskończoności do minus trzech, czyli dotąd. Jak zabierzemy te liczby, w minus trzy był tutaj otwarty ten przedział, więc w tym momencie minus trzy będzie domknięte od minus trzech do ośmiu otwarty. Czyli zabranie tego przedziału A od przedziału B spowoduje, że będziemy mieć zakres liczb od minus trzy domknięty do osiem otwarty.